Siemano, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Happy Wheels, tak. Dawno mnie nie było, ale tak, już jestem i chciałbym wam bardzo podziękować, bardzo za 1200 wyświetleń. Ponad 1200 wyświetleń. To jest naprawdę dla mnie szok, że po prostu to oglądacie, bo zacząłem nagrywać i po prostu powiedziałem, może coś się stanie, a zauważyłem przez ostatni miesiąc czy dwa, że jednak oglądacie to i no nie powiem, że czerpiecie z tego frajdę, ale <laughs> oglądacie, tyle wam powiem. Więc tak, zaczynamy. Tak, zaczynamy i tyle. Od ratingu w dzisiaj. Dzisiaj? No dobra, może być. Nie. This week. Więc tak. Blue Rope Swing. Może. Okej. I ładuje się. O, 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 proszę pania, proszę pania, ja tutaj puściłem się z niewiadomych powodów, nie wiedziałem nawet, kiedy będzie tak, o, stop, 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 nie, nie, <laughs> ja nie chcę pomocy, nie, <laughs> zniknęło. Illuminati confirmed. Illuminati. Nienawidzę. I hate it. Sobie siedzę. Nie, nie, nie. I się nadziałem. Nadziałem się, ponieważ mogę. Dlaczego wszyscy tak robią? Bo mogą. Znaczy, nie wszyscy wszystko mogą. Nie robią to, bo mogą. Robią to, bo chcą. O, o, o. Co mi się stało z gardłem? Okej. Okej, wszystko jest dobrze. Nic się nie stało. Nie widzieliśmy tego, prawda? Nikt z was tego nie widział. Nikt. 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 Co mi się dzieje? Help me. I wyskoczę. Nie, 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 nie. Dobra, nie. <sighs> Tutaj jest Facebook jego, możecie sobie popatrzeć. Ja tutaj. O, dosłownie. Co? Okej, ale powiedzcie mi, co się właśnie stało? <laughs> Co? Jakiś... I jeszcze wybuchłem. Stop, stop, złapię się. Co mi się stało? Jeszcze się nadzieję na kolce. Patrzcie, patrzcie. O nie. Co mi się stało? Patrzcie. Replay. Proszę Państwa. Replay. Teraz patrzcie, proszę Państwa, jak się rzuciłem. Poleciałem i co tutaj się stało? Co tutaj się stało? Ale później jeszcze wybuchłem. Gdzieś tu? I nagle wybuchłem. Na dwie części. Jedna poleciała w dół, a druga tutaj sobie stała. To będzie chyba za chwilę. Teraz? Kiedy wybuchniesz? <laughs> No i ej, no co się stało? Lol. Dobra, ale jestem piłką. Tyle wam powiem. A, piłka! O! Piłka! Kto lubi piłkę, daje lajka pod tym filmem. Tak, kto lubi piłki, daje lajki. Bo piłka i like to prawie to samo. Wiecie? Piłka i like to są spokrewnieni spokrewieńcy. Mówię po polsku. O nie! A plus plus! Uuu, mistrzostwo! Dobra, rope swingów tutaj już mieliśmy jednego, ale się złapie jeszcze. Hop. A stop. Czy ja to już nie grałem ostatnio? Hop. Tak, wtedy kiedy mi się nie nagrał głos. Tak.
Tyle wam mogę powiedzieć. Niestety. Nie nagrał mi się głos. A za chwilę tam... Uwaga, Wiktoria, jakie malutkie te. Gdzie się tak ciągnęło? Jeżeli się nie puszczę, to eksploduje. Tak? Zgadłem? I ciastko na stanę. Co mi się jeszcze stało? A, złożyłem sobie nową kostkę. Dobrze. I Rap Battle, proszę Państwa. X Factor, proszę Państwa, chyba nie polski.
Save me!
Dobry. Jeszcze nic. O, muzyka. Uwaga, zaczynamy. Tańczymy jak mistrzowie. O, tutaj takie szpagaciki.
Oh, my leg! Save me! Save me! Save me!
Proszę Państwa, zaciąłem się, ale to jest piękny taniec. Czy ty się kiedyś skończy? Czy po prostu będę leżał?
Save me! Oh, God! Oh, God!
Jej, wygrałem, proszę Państwa, 100 sekund. I niestety muszę się z Wami pożegnać po tej mapie, ponieważ już mamy 9 minut, tak, ponad 9 minut i proszę Państwa, slam dunk na koniec. I proszę Państwa, to byłby koniec naszego kolejnego odcinku z Happy Wheelsów. Nie pamiętam już który, ale jednak jest. Więc. No więc tak, proszę bardzo, bardzo. Rate 5, tyle. No.